Drodzy widzowie, jest film. I to film z kamerką, a to oznacza, że musiało stać się coś naprawdę wielkiego i w zasadzie dopiero się zdarzy, ale tak, to co dowiedzieliśmy się jest wielkie. W ogóle przepraszam was, że tak późno o tym mówię, ponieważ wiem, że już najprawdopodobniej o tym wiecie. Jednak chciałem też wyrazić swoją opinię, troszeczkę odmienną od społeczności, a miałem to zrobić trochę wcześniej, tylko że no niestety mój stary Novox, z którym byłem od czasów polskiego Kraftera, najprawdopodobniej wyzionął ducha. Jeszcze do niego zajrzę, bo może jeszcze uda się go naprawić. No ale niestety pojemnościówka, one tak mają. A ten mikrofon mam od dnia w zasadzie, więc jeżeli coś będzie spapranego, to bardzo przepraszam, ale dopiero co ogarniam tego bydlaka. W porównaniu do Novoxa to trochę jest bydlak. <laughs> No, ale dobrze, koniec pitu pitu o mnie. Słuchajcie, co się wydarzyło? No, wydarzył się artykuł na stronie Minecrafta. No, oprócz tego jeszcze poprzednio wydarzył się film, a przynajmniej zapowiedź filmu o Minecrafcie, ale o tej abominacji to już trochę za późno, żeby cokolwiek mówić. W każdym razie jest Minecraft Update. Ja może zobaczę, czy jest wersja polska. Niestety nie, <laughs> ale fajna animacja. Niestety również nie będę mógł przetłumaczyć całej strony, ponieważ z jakiegoś powodu Google przestało wspierać tą funkcję. Całość zaczyna się pitoleniem, jak to minęło 15 lat kopania, craftingu, przetrwania, aż od Cave Game'u z 2009 roku, aż po Trial Chamber z 2024 roku. Czyli krótko mówiąc, jesteście z nami już 15 lat, pitu pitu, wykrzyknik skip, albo slash skip, hashtag skip, jak kto woli. O wiele ciekawszy jest drugi artykuł, który, muszę przyznać, mnie napawa olbrzymim optymizmem, ponieważ, panie i panowie, cofamy się do czasów Minecrafta z 2012-13 roku, ale przeczytajmy to sobie i przetłumaczmy. Wiemy, że chcecie częściej nowych treści do Minecrafta, dlatego zmieniamy rytm rozwoju funkcji. Zamiast udostępniać jedną bezpłatną aktualizację latem, jak robiliśmy to w przeszłości, będziemy teraz udostępniać dodatkowe dropy w ciągu roku. Dropy, z tego co wiem, są to mniejsze aktualizacje, które wchodzą poza zapowiedzianymi na Minecraft Live aktualizacjami, czyli w zasadzie tak jak było to teraz. Takimi dropami, tak jak to deweloperzy w tym momencie potwierdzili, było Armored Paws, czyli ta aktualizacja, która dodawała nam zbroję do wilków oraz nowe warianty wilków. To była bardzo przyjemna aktualizacja, którą wspominam o wiele lepiej niż The Wild Update <laughs> nawet, pomimo że Wild Update teoretycznie dodało troszeczkę więcej. No ale tak, to był jeden z tych dropów właśnie. Oprócz tego, będę szczery, jest to fajne, ale prawda jest taka, że cały czas do Minecrafta jest coś dodawane, tylko że nie w wersjach tak jak release, tylko w snapshotach, więc dla mnie to jest takie sztuka dla sztuki, żeby nazywać to troszeczkę inaczej.
Ale możliwe, że ostatnie zmiany, które zapowiedziano na Minecraft Live podczas, z tego co wiem, 15-letniego Minecraft Live, bardzo mocno wpłynęły na to, co w tym momencie czytamy. Jak pamiętam, było tam wspomniane, że deweloperzy bardziej chcą się skupić na rozwoju narzędzi do tworzenia nowych aktualizacji, niż w tamtym momencie na tworzeniu aktualizacji, więc być może uda nam się coś fajnego tutaj uzyskać. Być może faktycznie będą dwie, może nie tak wielkie jak Caves and Cliffs, ale jednak większe aktualizacje w ciągu roku niż to, co mieliśmy dotychczas. Czyli jedna wielka, gigantyczna aktualizacja, która, nie oszukujmy się, później nie do końca się udawała i została rozbijana na inne, mniejsze aktualizacje. To jakby Caves and Cliffs Update weszło do końca bodajże 1.20, kiedy to zostały dodane Deep Dark, Deep Dark, dobrze mówię? Tak, 1.20. Tak więc tutaj mam potwierdzenie, że 1.17 i 1.20 to wszystko w tym przedziale czasowym miało być początkowo jedną wielką aktualizacją. No niezły incydent z tego wyszedł, ale oprócz tego dostaliśmy jeszcze pszczoły, w tym czasie jakieś dzbanki, sniffera dostaliśmy i to wydaje mi się, że były właśnie te dropy. Tak więc wydaje mi się, że twórcy po prostu nauczyli się na błędach i nie będą już robić super wielkich, wybitnych aktualizacji, tylko po prostu skupią się na tym, żeby dostarczyć content przez cały czas. Czyli w zasadzie tak jak to do tej pory robiły snapshoty. Ale dla mnie jest to zmiana absolutnie na plus. Pamiętam, jak Minecraft rozwijał się jeszcze do wersji 1.8, później po wersji 1.8 coś się zmieniło, ale jednak do tego czasu cały czas dochodziły jakieś nowe zmiany, cały czas wychodziła nowa wersja, cały czas zostało coś małego dodane, coś, czym społeczność faktycznie się cieszyła. Ale nie dlatego, że było to coś wielkiego, wybitnego, tylko że ludzie dostawali to przez cały, cały czas. Aktualizacja, aktualizacja, aktualizacja i bardzo mocno mi tego brakowało przez ostatnie lata. Bardzo mocno skupialiśmy się jako społeczność, ja również się na tym skupiałem i to mnie bardzo mocno od Minecrafta odtrącało, że została zapowiedziana jedna wielka, huge aktualizacja, ale nie mieliśmy nic ponadto. Okej, dobra, może nic to jest troszeczkę za dużo powiedziane, ale nie oszukujmy się, jedyna aktualizacja, która Mojangowi w takim systemie zadziałała, to był The Nether Update. Nether Update, który też się rozciągnął na cały rok i Nether Update, który, no nie oszukujmy się, do tej pory był chyba najlepszą aktualizacją Minecrafta, ponieważ zmieniał to, co gracze chcieli, żeby zostało zmienione, no i zrobił to w sposób, w jaki gracze chcieli, żeby to zostało zrobione. No ale to już było dawno, dawno temu, więc skipnijmy ten temat. Tak więc podsumując TLDR, częstsze, mniejsze aktualizacje, z których społeczność naprawdę może się bardzo fajnie cieszyć.
A, no i jeszcze na koniec Minecraft w końcu zmierza na PlayStation 5. Do tej pory była to wersja z PlayStation 4, tylko że dostosowana do gry PlayStation 5. Nawet nie dostosowana, co po prostu była to wersja z PlayStation 4, którą można było uruchomić w PlayStation 5. Nawet nie wiem, czy można było wtedy lepsze ustawienia graficzne dodać. No ale teraz jest również na PS5. Jeżeli ktoś kupi PlayStation 5 po to, żeby grać tylko w Minecrafta, albo lepiej PlayStation 5 Pro, które zostało zapowiedziane tylko po to, żeby grać w Minecrafta, to szczerze powiedziawszy, jesteście żałośni. Tylko pecety albo Xboxy. Ale się teraz na mnie hejt poleje. Dawać, bring me that! <laughs> Przechodząc już nieco dalej od teraz, mamy zmiany w Minecraft Live. I prawdę mówiąc, mamy jeden plus i jeden minus, który swoją drogą społeczność na siebie zrzuciła sama. Zaczynamy od Retiring the Mob Vote. Tak jest, drodzy Państwo. Mob Vote został anulowany. Zmieniamy format Minecraft Live i wysyłamy na emeryturę Mob Vote, aby zapewnić Wam coś nowego. Tak więc, tak, Mob Vote zostaje oficjalnie anulowany, społeczność wygrała, ale czy z tego będzie się cieszyła? No, zobaczymy. Ale Microsoft Mojang mówi w tym momencie, że dostaniemy za to coś nowego, więc albo to będzie inny rodzaj głosowania, albo będą to live ankiety może, chociaż z tym ostatnim trochę może ciężej. W każdym razie jedyna rzecz, która przez ostatnie Minecraft Live była interaktywna z widzami, została w tym momencie wysrana do kosza. I to na nasze własne życzenie. Jeżeli nie wiecie, o co mi chodzi, to zapraszam was, będzie link w przypiętym komentarzu do materiału odnośnie inicjatywy #StopMobVote, którą no, osobiście trochę potępiłem. Z tego, co widziałem, TGM też ją potępił. Mam naprawdę nadzieję, że Mojang wprowadzi coś, co zastąpi tą interaktywność widzów z Minecraft Live, zrobi coś może niepodobnego, bo podejrzewam, że jeżeli zrobi coś podobnego, to odbiór będzie dokładnie taki sam. Przykładowo nie sądzę, żeby to było Biome Vote, które też kiedyś było. Może z tego wyjdzie coś fajnego. Natomiast jest również gigantyczny plus całej sytuacji, ponieważ zamiast robić jedno show przez cały rok, zazwyczaj w... O Boże, Oktober, co to było? Ale wstyd, że zapomniałem. Zazwyczaj w październiku Minecraft Live stanie się teraz bardziej sfokusowaną transmisją i będzie się działa dwa razy w roku. Każde show będzie wypakowane wszystkim, co musicie wiedzieć o najnowszych rzeczach, nad którymi pracujemy, co nadchodzi do testowania oraz najnowsze newsy z całego Minecrafta, z całej franczyzy Minecrafta, czyli to, co się dzieje w Minecrafcie Java, Bedrock, w Minecraft Legends, Minecraft Dungeon i jakimkolwiek tam jeszcze Minecraft Earthie mówimy. Czyli krótko mówiąc wszystko odnośnie Minecrafta, co będzie wydane. I będę szczery, jest to naprawdę dobra zmiana, ponieważ dostajemy tak naprawdę częstsze aktualizacje od deweloperów. Zapowiedź częstszych aktualizacji w tym momencie jest poparta zapowiedzią częstszych zapowiedzi tych aktualizacji, a że nie mamy już mob vote, to twórcy, nie oszukujmy się, mogą sobie na to pozwolić. Mogą na przykład zrobić jeden Minecraft Live, gdzie dadzą ankietę ludziom na jakby całym roku, co sądzą, całym półroczu, co sądzą o zapowiedzianych nowościach i na przykład odnieść się do tego w następnym Minecraft Live'ie. Być może o to chodziło z zastąpieniem mob vote'u jakąś inną rzeczą. Natomiast mam nadzieję naprawdę, że tak właśnie będzie, ponieważ nie oszukujmy się, jeden Minecraft Live, gdzie zostaje powiedziane w zasadzie nic takiego, wielkie zapowiedzi nowych aktualizacji i finalnie okazuje się, że te aktualizacje są wielkim incydentem, który rozlewa się potem przez lata. Dlatego wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo dobra zmiana i zobaczymy, w jaką stronę to pójdzie. I to, co mówię w tym momencie, ma poparcie w następnym akapicie Future Shaped Together. Wasze opinie i sugestie w ogromnym stopniu przyczyniają się do tego, co zostaje dodane do gry. W rzeczywistości wpłynęliście na rozwój Minecrafta bardziej, niż myślicie. Wiśniowe gaje, które zostały dodane do Minecrafta w ramach aktualizacji Trails and Tales, zostały zasugerowane przez członka społeczności, w tym również odmiany wilków. I szczerze jakoś mnie to nie dziwi. Różne warianty wilków były już od dawna w wielu mobach, w modach. Inne moby też miały już swoje warianty w innych modach, również w tekstur packach, więc widać, że społeczność miała duży wpływ na to, co zostanie dodane. Czy nie było to aż tak widzialne, tak jak to mówi Microsoft? Szczerze, nie, nie zgodziłbym się z tym. No, odmiany wilków już od dawna były widywane w różnego rodzaju innych modyfikacjach i tekstur packach, tak jak już powiedziałem. No i również design pancernika uległ zmianie przez to, jak społeczność zareagowała na jego pierwszy wariant. Szczerze jestem co do tego neutralnie nastawiony. No. I to cały artykuł. TLDR, mniejsze, ale częstsze aktualizacje, większa przejrzystość podczas Minecraftu Live, cancel mob vote, częstsze Minecrafty Live, na których najprawdopodobniej będziemy dostawali mniej informacji, ale częściej dostaniemy te informacje i bardziej, można powiedzieć, aktualne z perspektywy deweloperskiej. Zobaczymy, jak to będzie, ale prawdę mówiąc, jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tych zmian. Więc jeżeli brzmi jak grumpy, to nie, nie jestem taki. Naprawdę, I'm looking forward to these changes.
Za dużo tłumaczenia, zacząłem gadać po angielsku. Dobrze, że nie po niemiecku. Więc to na tyle. Jak będzie, zobaczymy. Czy może wrócę z kanałem? Zobaczymy. Rzecz, która naprawdę mnie odpychała w tym momencie, zostaje zmieniona. I kurczę co, no czas pokaże, jak to wyjdzie. Czas pokaże, jak Microsoft Mojang dowiezie nowego kontentu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, zostawcie hashtag update w komentarzach, żeby podbić zasięgi, ponieważ podejrzewam, że będą fatalne. Do usłyszenia, cześć!